Cześć, witam wszystkich. Dziś pokażę Wam dwa fajne triki z wykorzystaniem balonów. Co się stanie, jeżeli weźmiemy, nadmuchamy balon i będziemy chcieli go przebić patyczkiem? Jak większość zakładała, po prostu pęknie. Teraz weźmy drugi balon i znów go napompujmy. Jak przyjrzycie się tutaj, jest bardziej czerwone miejsce niż na reszcie balona. Tak samo i tutaj. Jeżeli weźmiemy i delikatnie przepchniemy patyczek przez właśnie to miejsce i tu w drugim miejscu możemy nabić balona na patyczek. I w ten sposób łatwo można wygrać zakład z kimś. Drugi trik polega na tym, że bierzemy balona, napompowujemy go i przykładamy go do płomienia. Jak się spodziewaliście, po prostu pęknął. Tym razem znowu podpalimy świeczkę i weźmiemy balon, nie będziemy go nadmuchiwać, tylko napełnimy go wodą. Tak napełniony balon z wodą możemy trzymać bezpośrednio nad płomieniem, ponieważ woda zawarta w balonie ochładza powierzchnię balona i jedynie co, to czernieje nam.